Huragan. Przecież to mnie nie dotyczy. W Polsce nie ma huraganów. Czy aby na pewno? A co powiesz na te ostatnie wichury? To jest sprzed kilku lat. Nawałnica nad Kaszubami w dwa tysiące siedemnastym roku. Sześć osób nie żyje. Ponad sześćdziesiąt rannych. Całość dzieje się na długości ponad trzystu kilometrów. czterdzieści pięć tysięcy hektarów lasów zniszczonych i tysiąc pięćset budynków uszkodzonych. Tragedia w Suszku, gdzie życie straciły dwie harcerki, a trzydzieści siedem osób trafiło do szpitala. Orkan Ksawery, dwie osoby nie żyją, trzydzieści dziewięć rannych. I być może trafią się teraz znawcy wiatrów, huraganów, powiedzą, że to jeszcze nie są huragany, że nie można tego porównywać, że być może dane są przesadzone. Rozejrzyj się dokładnie, poczytaj na ten temat i stwierdzisz, że w ciągu ostatnich trzech lat takich katastrof mniejszych lub większych było naprawdę sporo. Być może nawet w twojej okolicy zerwało komuś dach. Naukowcy przewidują, że w ciągu dziesięciu, może dwudziestu lat, z racji tego, że ociepla nam się klimat, huraganów może być więcej, nawet do kilku rocznie, a ich prędkość będzie znacznie przekraczać dwieście kilometrów na godzinę. I choć ten film nie jest materiałem instruktażowym, to być może kiedyś za pięć dziesięć lat, trzymając się drzewa targany wiatrem o prędkości dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, wspomnisz moje słowa i dzięki temu przetrwasz. Przejdźmy zatem do naszej zabawy. Staraj się podejmować decyzje najszybciej jak to możliwe, bo w prawdziwych warunkach czas zazwyczaj odgrywa kluczową rolę. Odludzie, płaski teren i kawiarnia, w której dopijasz swoje espresso. Popsuła się pogoda i widzisz, że w oddali coś wyrywa drzewa z korzeniami. W telewizji mówią o alarmie huraganowym. Ten może tutaj być za kilka minut. Co robisz? A. Biegniesz do samochodu, bo w samochodzie jest bezpiecznie, przecież waży on kilka ton. B. Uciekasz przed huraganem w przeciwnym kierunku, jak najdalej od miejsca zdarzenia, oczywiście swoim samochodem. C. Nie ruszasz się nigdzie i chowasz się w tej kawiarni. Co zrobisz w tej sytuacji? A zatem jeśli wybierasz opcję A, ucieczka samochodem, moim zdaniem nie jest to najlepszy wybór. Huragan może rozprzestrzeniać się z prędkością nawet dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc szansa, że zdążysz dojechać do swojego domu, może być złudna. Całkiem prawdopodobne, że wiatr cię dopadnie. Zostanie w samochodzie to najgorszy pomysł. Podmuch wiatru może wyrzucić go na dalekie odległości, a takie spotkanie samochodu z ziemią nie należałoby do najłagodniejszych. W kawiarni na pewno jest jakiś magazyn, może nawet piwnica, w której będzie względnie bezpiecznie. No i więcej ludzi, to także większa szansa na przetrwanie w przypadku zranienia czy poważnych kontuzji. Ja bym został na miejscu.
Ludzie w kawiarni wydają się być ogarnięci strachem. Chowają się po kątach, krzyczą, płaczą. Tymczasem huragan pojawia się na horyzoncie. Co robisz, żeby poprawić waszą sytuację? A. Nie mogę zrobić nic wiele poza uspokajaniem ludzi. Odłączam tylko prąd i gaz, a następnie chowam się najdalej od okien. Najlepiej w piwnicy. B. Otwieram okna, bo to pomoże wyrównać ciśnienie w pomieszczeniu. Inaczej może wystąpić dziwne zjawisko wysysania, przez co wielce prawdopodobne, że szyby i tak zostaną wybite, a my zostaniemy wciągnięci do huraganu. C. Korzystając z otaczających cię przedmiotów, łatasz okna i drzwi, zabijasz je deskami, szafami, krzesłami. Co wybierzesz? Pośpiesz się. Opcja numer dwa jest najgłupsza i nigdy nie wpadaj na taki pomysł. Otwarcie okna to między innymi wpadające jakieś przypadkowe przedmioty. Huragan w tej sytuacji mógłby dosłownie wyciągnąć was przez okno. Podałem ten punkt celowo, żeby pokazać ci, że w sytuacjach stresowych możemy wpadać na głupie pomysły, czasem przez sugestię innych, czasem przez galopującą wyobraźnię. Coś tam kiedyś żeśmy usłyszeli o czymś i na tej podstawie podejmujemy głupią decyzję. Zatem warto starać się zachowywać zimną krew. Pozostałe z tych wyborów mogą zwiększać wasze szanse na przetrwanie, jednakże z racji na małą ilość czasu nie uda ci się zrobić wszystkiego. Utykanie okien brzmi logicznie, w przeciwieństwie do ich otwierania. Jednak wymagałoby to o wiele więcej czasu i organizacji. Masz młotek, gwoździe, siekierkę? Może tak, ale może też nie, w końcu to kawiarnia, a nie warsztat. Najważniejszą rzeczą może okazać się właśnie to odłączenie prądu i gazu w całej kawiarni, a potem, dopiero jeśli wystarczy czasu, zajmowanie się innymi rzeczami. Nie możesz pozwolić sobie, żeby awaria prądu czy gazu zmusiła was do ucieczki z budynku, na przykład w obawie przed pożarem. Owszem, być może powiesz teraz, że linia energetyczna i tak będzie zerwana, ale jeśli będą to tylko zwisające kable, a od elektrowni do waszego budynku czy na przykład jego otoczenia nadal będzie płynął prąd, a co jeśli rozszczelni się gaz? Huragany łamią drzewa, wyrywają słupy energetyczne, rwią dachy, ale raczej nie przewracają murowanych budynków, więc prawdopodobnie ta wspomniana piwnica będzie relatywnie bezpieczna. Idziemy dalej. Huragany, wiatry, nawałnice czasem trwają kilkadziesiąt minut, czasem kilka czy kilkadziesiąt godzin. Jednak ten trwał kilka dni i znacznie zmienił świat w najbliższej okolicy. Nie macie kontaktu ze światem, nie działa prąd, nie ma radia, elektroniki, kończy się jedzenie i woda. Po tym jak wiatry pomału ustały, można podjąć jakieś kroki. Co robisz? A. Zachęcam grupkę ludzi, aby wybrali się ze mną na eksplorację. Kilka kilometrów dalej musi być jakieś miasto, być może uda się tam znaleźć zasoby, jakieś jedzenie czy wodę. B. Siedzę na miejscu i nie próbuję się wychylać. Może nie ma jedzenia, ale przynajmniej jest względnie bezpiecznie. Wierzę, że niebawem ktoś nas znajdzie. C. Próbuję nawiązać łączność, bo to jest teraz najważniejsze. Zatem zrobię wszystko, żeby skomunikować się ze światem. Co wybierzesz?
Moim zdaniem najgorsze, co można zrobić w jakiejkolwiek sytuacji, to bezczynnie czekać. Liczyć, że ktoś w końcu nam pomoże. Pomoc może prędko nie nadejść. Po takiej katastrofie miasta zbierają się na nogi tygodniami, a nawet miesiącami. Więc większość działań ratowniczych i jakieś pomocy humanitarne, wszystko to będzie kierowane na większe ośrodki miejskie. Nikt raczej nie będzie spuszczał zapasów z pożywieniem na kawiarnię przy bezdrożach. Zapasy w końcu się uszczuplą, a ludzie zaczną ze sobą konkurować. Pojawią się konflikty i poważniejsze spory, zaczną wyłaniać się liderzy, być może ktoś zacznie wpadać na głupie pomysły. Próba nawiązania łączności byłaby dobra, ale jak? Prawdopodobnie nie ma prądu. Baterie w nowoczesnych smartfonach już dawno padły. A na zasięg i tak nie byłoby co liczyć, bo prawdopodobnie wieże transmisyjne są uszkodzone i i tak nie przekazują sygnału. Jaka jest szansa na to, że w jakiejś kawiarni mają generator prądu? No okej, może mają, w końcu to odludzie. Ale czy mają też C B radio? No okej, można je wyciągnąć z samochodu, ale pomyśl teraz, jakie zasięgi ma takie zwykłe radio samochodowe. Raczej nie będzie to trzydzieści czterdzieści kilometrów. No i nawet jeśli uda ci się z kimś skontaktować, to co mu powiesz? Przyjedźcie na bezdroża, bo czeka tutaj grupka ludzi, podczas gdy oni mają znacznie więcej do roboty w mieście. Panie, jest awaria, trzeba czekać na swoją kolej. Dziękuję, dobranoc. Zatem ja proponuję ruszyć tyłek. Przecież najbliższe miasto może być dziesięć, dwadzieścia, no góra trzydzieści kilometrów stąd. Przecież nikt nie buduje kawiarni na pustyni. To nie Ameryka. A zatem postanowione. Wyruszacie na poszukiwanie pomocy. Masz podstawowe wyposażenie. To, co udało się znaleźć w kawiarni. I tu uwaga, niespodzianka, znalazło się nieco dodatkowych zapasów, ale trzeba szybko podjąć decyzję, bo jest na te zapasy więcej chętnych. Można zabrać ze sobą dodatkowo albo jeden kilogram mięsa, niech będzie mięso z kurczaka, albo jeden kilogram orzeszków ziemnych, albo kilogram jabłek. Co wybierasz? Pośpiesz się, bo już jest na to wielu chętnych. No i okej, niby kilogram to kilogram, ale nie w przypadku jedzenia. Waga taka sama, ale właściwości nieco inne. Mięso to moim zdaniem najgorszy pomysł. Po kilku dniach bez lodówki nie będzie nadawało się do zjedzenia. Poza tym do przyrządzenia wymaga ognia. Okej, nie tyle wymaga, bo można jeść surowe, ale najbezpieczniej poddać je obróbce cieplnej. Jabłka wytrzymają nieco dłużej, podbijają cukier w organizmie, więc chwilowo dostarczą energii. Ale prawdziwą bombą kaloryczną są w tym przypadku orzeszki. Można je długo przechowywać, nie wymagają specjalistycznych warunków, można je łatwo podzielić, pochować w kieszenie czy różne skrytki w ubraniach. Nie ulegną zniszczeniu, nie pogniotą się, nie puszczą soków. Kilogram da około pięć tysięcy siedemset kalorii, zaś kilogram jabłek jedynie nieco ponad pięćset kalorii. Czyli zobacz, ponad dziesięć razy mniej.
Wiem, co jem. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Jest was czworo. Zostało ostatnie miejsce. Jednak ochotnicy nie są do końca... Hmm, jakby to powiedzieć. No, zresztą zobaczysz za chwilę. Co zrobisz? Komu dasz szansę? I jak zwykle dodam, że ostatnie pytanie zawsze zostawiam otwarte. Najciekawsze odpowiedzi znajdą się u góry w komentarzach. Postaram się też je jakoś przykleić. Pamiętaj, że wszystkie poprzednie wybory to moja opinia, oparta o moje własne przemyślenia, jakieś analizy. Jeśli w czymś się nie zgadzasz, doskonale. Sekcja komentarzy jest właśnie od tego, żeby na ten temat podyskutować. Zatem daj upust swojej fantazji. Kto wie, może kiedyś nasze przemyślenia przydadzą się komuś w sytuacji kryzysowej. Wracając do twojego wyboru. Musisz wybrać śmiałka spośród tych osób. Pierwsza osoba to kobieta w średnim wieku, niskiej postury, szczupła, wydaje się zwinna, bardzo małomówna i wycofana. Jej największym minusem jest to, że prawie wcale nie mówi po polsku. To cudzoziemka. Drugi wybór to mężczyzna w średnim wieku. Kuleje na jedną nogę. Wydaje się silny, jest dobrze zbudowany. Jego największym minusem jest przesadnie dominujący charakter. Zawsze ma rację i bywa, że okazuje to w nieelegancki sposób. I ostatni mężczyzna to typ stereotypowego informatyka. Na pierwszy rzut oka przydałby się raczej do składania nowego zestawu komputerowego niż na jakąkolwiek ekspedycję. Szczupły, uprzejmy, choć nieco flegmatyczny. A zatem, kogo wybierzesz i dlaczego? Koniecznie daj nam o tym znać w komentarzu.
A jaki będzie Twój kolejny ruch? Co chcesz przetrwać tym razem? Daj mi o tym znać w komentarzu i jeśli jeszcze z jakichś przyczyn mnie nie subskrybujesz, to przypominam, że niebawem dobijemy do stu tysięcy i być może z Twoją pomocą uda się to zrobić szybciej, dlatego koniecznie to nadrób i kliknij ten przycisk subskrypcji, a jeśli klikniesz dodatkowo dzwoneczek, to podobno dowiesz się o najnowszych produkcjach, a ta już za tydzień, już za siedem dni w kolejną sobotę. Zobacz też inne moje materiały i dzięki za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!